Witajcie. Hej. Witajcie w części 26. Powoli zbliżamy się do końca, ale jeszcze trochę przed nami. Część 25 to część, która opowiada o świecie Bezokiego Krwawca. Przybliża nam trochę rodzeństwo i samą osobę Krwawca. No i zaczynamy. Dla Krwawca nie istniały rzeczy niemożliwe do urzeczywistnienia. Ich realizacja w świecie fizycznym była dla niego tylko kwestią odpowiedniego momentu i sprzyjających warunków. Świat skomplikowanych uczuć, z którymi przyszło mu się teraz mierzyć, był dla niego czymś tak nowym i dotąd niespotykanym, że kompletnie nie wiedział, jak sobie z tym poradzić. Kompilacja skrajnych emocji doprowadzała go do szału. Raz zapadał się w sobie w zupełnej rezygnacji, by już za chwilę z wściekłością dać upust swoim uczuciom. Strzyga mylnie odczytywała groźne pomruki napływające z bagien pomroku. Sądziła, że jej brat szuka własnych sposobów na ból poczucia winy. Miało to olbrzymi i zasadniczy wpływ na jej decyzję o rozstaniu z władcą czasu. Pewnego mroźnego poranka Strzyga zjawiła się na bagnach. Krwawiec od razu wyczuł znajomy zapach. Rozpoznałby go na dnie piekieł. Kolory jej aury znów świeciły blaskiem dawnej strzygi. Wiedział, że odzyskał siostrę. Mimo iż głęboki smutek, który próbowała ukryć, był aż nazbyt dobrze wyczuwalny. Wróciłaś, powiedział cicho, kiedy ją ujrzał. Gdzieś byłam? Uśmiechnęła się. Mam wrażenie, że to raczej ty odszedłeś na bagna, lecząc swoje wyrzuty sumienia. Braciszku, porzuć to niemądre poczucie winy. To dobre dla wygaszonych i rozsypanych. Kocham twoje szaleństwo, pomysły bez ograniczeń, ale tego niskiego szaleństwa nie zdzierżę. No naprawdę, no nie przystoi ci taki stan. Strzyga ostrym szponem przejechała po twarzy brata. Napięcie wypuściło czarno-złotą posokę w postaci nacięcia. Krew rodzeństwa nie miała koloru czerwonego. Krew ta była czarna jak noc, z drobinkami złota. Krew strzygi dodatkowo iskrzyła się cząsteczkami srebra. Pani cieni zlizała krew brata ze szponów. Odchyliła głowę i roześmiała się głośno. Wiesz, masz rację, wróciłam, powiedziała. Czyli jednak gdzieś byłaś? Zapytał Krwawiec. Oj tak. Właściwie to tak. Byłam. Byłam bardzo, bardzo daleko, odparła. Powrócisz tam?
Czyżby Strzyga usłyszała niepewność w głosie brata? Nie, szepnęła cicho. Nie. Głos kobiety wampira zabrzmiał pewniej. Nie zamierzam. Tu jest moje miejsce. Tu jest nasze miejsce. Krwawiec mógłby przysiąc, że usłyszał huk, gdy potężny głaz spadł z jego serca. Zerknął nawet na siostrę, czy czasami i dla niej nie było to słyszalne, a potem uśmiechnął się w odpowiedzi na niedorzeczność tej myśli. Strzyga rozłożyła skrzydła, a krwawiec obnażył kły. Czas na ucztę. Ruszamy na łowy, powiedział i oboje pomknęli na polowanie. Kiedy Strzyga z pomocą ciemnych mocy przeniosła się szczeliną mroku do krainy magicznych przedmiotów, Krwawiec zajął się doskonaleniem swoich wynalazków. Większą część czasu spędzał przy teatrze totalności. Po pierwsze, ten wynalazek pomagał mu być w miarę na bieżąco ze swoją siostrą, mimo tunelu czasoprzestrzennego, który ich rozdzielał. Teatr, co prawda, nie transmitował dokładnie przeżyć Strzygi, jednak pozwalał zobaczyć i poczuć za pomocą energetycznego hologramu emocje, które formowały obraz zbliżony do tego, co aktualnie się działo. Po drugie, bardzo zależało mu na usprawnieniu wynalazku, tak by emitowane obrazy były dokładną transmisją bieżących wydarzeń i wspomnień zbudowanych z zapachów, kolorów i wrażeń Strzygi. Od czasu wynalezienia Teatru Totalności odrzucił w kąt widowisko możliwości. Nie chciało mu się bawić w całe to polowanie na materiał do badań. Chronicznie nie znosił jęków przerażenia, utyskiwań plemion wygaszonych i rozsypanych. A zresztą bez Strzygi nie było to już tak zabawne. Raczej niezwykle deprymujące, męczące i bezbarwne. Nie pasowało nawet do nazwy jego dzieła. Określenie widowisko możliwości samo w sobie było zapowiedzią czegoś nieznanego i ciekawego. Jego wyszukany gust, arcywyborne wyczucie smaku było poddawane trudnej próbie w kontakcie z wiecznie niezadowolonymi, skarżącymi się osobnikami z Doliny Szepczącej Śmierci. Krwawiec był bardzo zniesmaczony osobami badanymi, które za nic miały ponadczasową sztukę, artyzm i kunszt oraz jego geniusz. Dlatego też wspólnie z panią Jeziora postanowili wypróbować nowy, przekształcony i unowocześniony projekt na niej. Przemawiało za tym sporo argumentów.
Łączyła ich więź emocjonalna. Strzyga wyraziła zgodę. Obcięte włosy były jej. Krwawiec mógł ich dotykać, wąchać je, a wraz z oddechem wdychać jej energię. Oboje mieli do siebie zaufanie, a ponadto był to doskonały wybór. Szalony, pełen mroku naukowiec szkolił się na skomplikowanej i potężnej istocie, jaką była jego siostra. Wiedział, że już niedługo nie będzie miał sobie równych. W swoim laboratorium, które teraz mieściło się na jednym ze wzniesień w górach Skowytu, bezoki Krwawiec spędzał długie godziny. Uwielbiał wpatrywać się w hologramy, które pomagały mu poznać przygody, historie i uczucia strzygi. Dzięki nim zbliżył się jeszcze bardziej do jej skomplikowanej natury. Mógł zobaczyć świat niejako jej oczami i poprzez jej emocje. Czasami śmiał się do łez. Kibicował w bitwie na energię z kotofagami. Cieszył się jak dziecko. Czuł, że kraina magicznych przedmiotów już jest ich i że to tylko kwestia czasu. Aż do tej chwili. Wszystko odbyło się tak szybko. W jednym momencie zacierał dłonie z satysfakcji, by w jedno mgnienie oka jego świat roztrzaskał się na tysiące kawałków. Krwawiec długo próbował zapomnieć o historii strzygi i władcy czasu. I w końcu się udało. Bardzo pomogła mu wiadomość, że prastare bóstwo wycofało się ze świata fizycznego i schowało pod dziwną oraz ekscentryczną skórą sympatycznego krasnala, a do tego imię. Imię, które przybrał. Nieśpioch. Pff, Nieśpioch. Jakie cudaczne i pocieszne imię, myślał sobie Krwawiec, znając moją cudowną, mroczną siostrę. Jej wymagający gust nie sądzę, by przewróciła świat do góry nogami dla wybitnie osobliwego skrzata z zegarem na głowie, kwitnącymi gałązkami zamiast nóg. Krwawiec pamiętał ten niezwykle radosny dzień, kiedy napływały wiadomości o przemianie władcy czasu. Jakże on się wtedy śmiał, czuł lekkość, wiatr w żaglach. I właśnie wtedy przestał się bać. Niestety, dla bezokiego krwawca, szalonego, niczym nie poskromionego naukowca miłość przez duże M była uczuciem fantasmagorii, chimerycznym wykwitem znudzonego umysłu szukającego wyzwań, obłąkańczą i nonsensowną tęsknotą ciała. Jak niewiele wiedział o tym uczuciu. Gdyby znał potęgę miłości, wiedziałby, że jej moc nie ma sobie równych i nie istnieją żadne granice. Prawdziwa miłość nie boi się niczego.
I nie ma dla niej rzeczy niemożliwych. Nawet śmierć nie stanowi dla niej przeszkody. Ale tego nie mógł wiedzieć, ponieważ jej nie doświadczył. Zbudował obraz na bazie przeżyć i opowieści swojego przyjaciela, ponurego żniwiarza, inaczej zwanego złodziejem światła. Kolekcjonował on swoje zdobycze, kontemplował zwycięstwa i co tu dużo mówić, był mistrzem miłości udręczonej. Niewiele wiedział o uczuciu. Za to do perfekcji opanował sztukę pozbawiania nadziei, stąd jego drugie imię. Ofiary stawały się przedmiotem polowania, ale nigdy obiektem uczuć. Dlatego tak doskonale się dogadywali. Złodziej światła raczył krwawca historiami swoich okrutnych przygód miłosnych, które za każdym razem wprawiały brata Strzygi we wspaniały nastrój. Najbardziej bawiła go naiwność ofiar i przebiegłość przyjaciela. Bezoki Krwawiec nie znajdował w swoim życiu miejsca na żadne miłostki, flirty czy romanse, a już tym bardziej na miłość. Sądził, że jego siostra w tym aspekcie ma podobnie, jeśli nie identycznie jak on. I w tym miejscu dziś kończymy. Spotykamy się niebawem w części 27. Dzięki Wam za nasz wspólny czas. Hejka, pa.